No i hej, witam na kanale, Bomber z tej strony. Gramy sobie opłotem, nowy czołg w drzewku japońskim 12.0, taki trochę lepszy T-80, tak by mogło się wydawać. Jednak są pewne problemy, ale okej. Mapa Alaska, niestety ta gorsza strona. Zobaczymy, czy coś uda nam się ugrać. Ja de facto staram się grać ostrożnie na razie, no bo opłot wydaje mi się, że ma potencjał. O, ale to było szybkie. Wydaje mi się, że ma potencjał, ale ma też dwie bardzo duże... O, tam czołg stoi? Tam chyba czołg stoi. Tak, to jest czołg. Ma też dwie bardzo duże wady. A mianowicie depresja armaty 4 stopnie, chociaż de facto ci, którzy grali ruskimi czołgami, to dla was nic nowego. A druga sprawa to zakres ruchu działa w pionie. I o ile na płaskich mapach to jest ok, tam coś stoi w ogóle, to o tyle tych pagórkowatych jest już problem. I to naprawdę duży problem. Nieraz zdarzało mi się, że podczas jazdy mój czołg zjeżdżał gdzieś tam z górki, no i armata mega nie nadążała. No i przeciwnik miał nade mną wielką przewagę. No a dodatkowo... O, czekaj. A nie, Francuzi są z nami. A dodatkowo ten pancerz, on nie jest zachwycający. Wydaje się, że T-80 BWM przykładowo ma wielokrotnie lepszy pancerz z przodu. W ogóle słyszę strzał, tutaj nic nie ma. Ale przed nami coś stoi, słyszę. O, jest, jest, jest. T-80U. Dobrze, dobrze. A to trup. Aha, nie naprawili tego błędu. Kiedy wasza armata jest w martwym przeciwniku, popatrzycie się. Coś tu jedzie. To nagle kamera jakoś dziwnie ucieka. Liczyłem na to, że w końcu to naprawią, ale nie. Musimy jeszcze trochę poczekać. Dobra, czas jechać do przodu. De facto tu jest czysto. O, widziałem, widziałem, widziałem. Alkalit.
Nie pytajcie na razie, czy opłot jest dobry, czy jest zły, bo na tym etapie trudno jest. A na plecach mam czołg. Na plecach jest czołg. Ciekawe, czy da się zbajtować na silnik. Chociaż de facto tutaj nikogo od jego teamu nie ma, więc <laughs> chyba się nie da tak zrobić. Jeszcze mam drugi czołg po drugiej stronie. No, nie jest dobrze. Ciekawe, który z nich wyjedzie pierwszy. Coś tutaj chyba się pcha bardziej, chociaż ten z tyłu za mną też. O. BWM-ka padła. O, dobra, nara. A nie, jednak nie nara. T-80UE. Okej. A, dobra, za dużo ich było. Tym razem Iberyjski Zamek. No ja standardowo jadę sobie po prawej stronie mapy. Chociaż de facto mógłbym pojechać do miasta. Tak sobie teraz myślę. Ale jakoś lubię tą część. T-80UE już nas raszuje. Zawsze tam przejeżdża ktoś, także liczę na to, że ktoś tu wyjedzie. O, MBT 2000 już obrywa. O, jest, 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 jest. Dobra, mamy go. Nawet to jest chyba ten sam, który wcześniej strzelał. MBT 2000 mocno obrywa. Ale ja mu chyba nie pomogę, bo stoi w takim miejscu, że niestety on skądś z lewej strony otrzymuje ostrzał. Coś tutaj jeszcze jedzie. Coś tam stoi w ogóle. Tak mi się wydaje, że coś tam stoi. Zaraz zobaczymy. Chociaż nie, nikogo tam nie widzę. Może on jest podświetlony tak trochę dalej. No dobra. Wygląda tu, że jest taki w miarę... O, jest, jest, jest przeciwnik. T-80U. No ten bieg wsteczny naprawdę to jest coś, co w T-80 brakuje. No a tutaj to mamy. Dobra, tam się zadymiło. Także jest w miarę bezpiecznie.
Ja bym chyba podjechał trochę do przodu i zobaczył, jak to by wyglądało. Tam też jest w miarę ok. O, Mi-28. Nie, za nisko. Nie, mam wrażenie, jakby ten dalmierz nie działał dobrze tutaj. Bo już nieraz strzelałem z dalmierza właśnie z opłota. I jakoś to po prostu nie wchodzi tam, gdzie ja celuję. Albo takie po prostu złudne wrażenie na razie. O, dobra, cofamy. Nie, za bardzo nic mi nie zrobił. Dobra, chłopaki się nim zajmą, a my może trochę podjedziemy do przodu. Tam są przeciwnicy z tego, co widzę. Dobra, tu stoi. Co to jest? BWM-ka. Dobra, nara. O, jeszcze tam stoi. Znowu T-80U. Dron sobie lata. Ale to akurat nasz. O, mamy przeciwnika. Jak to spoprałem. Ale to spoprałem. T-72 tam stoi. <laughs> Gościu trafił w swojego. W sensie w trupa. Gąska. No i to jest już problem dla ciebie, kolego. Ciekawe, czy to wejdzie. Nie, oczywiście od dolnej płyty nie przejdzie, bo jak gdyby miało to przejść. Ale teraz to już weszło. No okej. W miarę fajnie. Ale opłot fajnie wygląda, tak. O! Zauważyłem, ale za późno. No dobra, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o naszego opłota. De facto czołg jest naprawdę podobny do T-80 i jeżeli macie ją ograną, to będzie wam się opłotem grało całkiem ok. Dajcie znać, co wy myślicie o opłocie, a ja będę się już z wami żegnał. Dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć!